Round. I don't know why you're forcing this thing every single round. You shouldn't watch Lothar, bro.
<laughs> Yes, Lothar, bro, what?
Dobra, fajnie.
Kurwa!
A ja puszczę smoka.
What the fuck?
One king.
Nice. I have Stinger. Nice.
Oh. Jett behind, Jett behind.
Reyna, I hit Reyna.
Jett is here.
Nice.
Jett is here, Jett is here, Jett is here, Jett is here. I dink, I dinked her, she's five H P, dude, five H P. Nice.
Nice, Reyna, well played.
Panato, panato. Kurwa, czym się to detonuje? No do chuja! Ej, plant. He is twenty H P.
Ej, czy ja mam jakieś lagi?
<laughs> Się tu leci.
No trudno, no.
Ej, weź się sklipujcie.
Tego killa, chłop. No i jeszcze spele wyciąga. No. Co to? Czekaj, co kurwa?
Bro.
Weapon armor.
Line up, last line up.
I'm holding it, it's fine.
To są
Trafienie. Brak ładunku.
Został jeden wróg.
Kurwa, jak my to wygraliśmy. Nie wierzę. O. My God.
Czerwony kurwa celownik, losa kurwa, celownik losa. Celownik kurwa.
Dobry, siada na nim.
<laughs> Siada, siada kurwa. Celownik kurwa, nie wiem, apteczka. Tak go nazwałem. Ratunek kurwa, o.
Aptekarski kurwa, no. Aptekarski celownik, kurwa.
Więcej, więcej!
David zniszczy. No nie, to jest jakąś na głowę, kurwa.
Trzy dusze.
Na respie coś jest.
Dobra, ja zabiję.
Kurwa, jest tam w tunelu.
Spike leży na środku. Został jeden wróg.
I tam jest omen.
Omen, omen, omen.
A dobra, Asa ma. No to nie ma.
Is this ranked? Hello?
Yes, yes.
Okay.
Silver, silver.
Czas na polowanie!
Dobra, skracamy z kostkami, jeba. Nie wiem, short.
One enemy remaining.
Oh my god, bro. Holy shit. So good.
Switching sides. Został jeden wróg.
Kurwa, what are you doing?
Shut the fuck up, you stupid
Shut the fuck up, mask off, kurwa!
Ustawiam bota alarmowego.
Fucking bitch!
C T.
Ujawniam obszar.
<laughs>
Przejebiemy ten mecz, bo krzyczysz, kurwa, od ziomków.
No bo kurwa, frajer zapierdala mi.
Spike down A.
Pakę mamy.
Gdzie? Po prawej, po lewej?
Lewa, lewa, lewa.
No nie, ona mnie zabije.
Idę im pomóc.
Ja też.
Spike down A.
Robię ace'a chyba. Awką.
A, ona się.
Eee.